Co tam, widzowie? Jak wam dzionek mija dzisiaj? Bo nam płomiennie dobrze. Dobra, widzowie, słuchajcie, co mamy? Mamy także You're Going to Brazil. Mamy także dość spore zaplecze, jeśli chodzi o odżywianie się fit.
Patrzcie. Patrzcie. Jak to się... Wino, które jest zamykane korkiem od kustosa.
Mamy także projekt rydze, menażkę, patelnię, mięso i w sumie to by było na tyle, bo nie mamy nic więcej. Dzięki, dzięki. Niespodzianka, widzowie.
Wow!
Mamy tymbarka, miodzik. Jest cukier, są kielony, jest herbata.
Nieźle. Dobra. Cebula. Zaczynamy?
Tak, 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 jeszcze ja.
Cebula, mięso, sos. A, cebula. To są produkty potrzebne do przygotowania mięsa z ryżem w sosie słodko-kwaśnym.
O!
Co ci jest?
Zaczadziłem się. Zajny kleiny telefonem. Dobra, widzowie. Trzeba to gówno tutaj odkroić, takie brązowe. To źle Kurwa. O, bardzo mało tej dobrej cebuli tu mamy.
<laughs>
O, oui.
To jest takie obślizgłe.
A no, tą cebulę trzeba Więc trochę mało tej cebuli zostało, ale na szczęście ja byłem przygotowany na to, widzowie.
Jedz.
Widzowie, tu jest bardzo cieplutko. Patrzcie, jak śmieci. Kurwa, to jest gówno.
To jest kurwa gówno jebane. Pachnie, co gotujesz? Wodę.
Dobra, podaj mięso. Sznel, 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 bo ona się nie może zarumienić.
Już! A, to ryż.
No kurwa, tutaj.
Nie może się zarumienić. Szybko, walka z czasem. Za późno. <laughs> Ale kostka, jak się patrzy.
Małe plasterki. Nie.
Najlepsze jest to, że nie wiemy, co się dzieje tak naprawdę w środku tego garnka przez ten dym. Tylko nie wiem, czy całe będzie. Ile ty tylko dajesz?
Wiem, ile tego dajesz, kurwa.
O, brachu.
Tak to wygląda.
Dobra, teraz dodajemy gwóźdź właściwie programu. Kurwa, wyszedłem z wprawy obrabiania tej papryki w 5 sekund.
No widzisz. To może jest tak tam, że to się w ogóle No nie do końca, zrobiła się gąsienica tak zwana. Nóż typu nie najlepszy. A to na koniec zostawiamy. Najważniejsze.
No, mniej więcej.
Dobra.
Papryczki, widzowie. Jak to kiedyś powiedział Matsunikutu, ten śmieszek, co gotował w Japonii. No.
Ja znam tylko jednego śmieszka, co gotował w Japonii, ale gotował ludzi, których najpierw zabił.
To on.
Tak?
No. Jak on się nazywał?
Hiroshi Nagatoko.
A to nie on. To jednak nie jest ten śmieszek.
To jest jedyny człowiek oprócz Hideo Kojimy, którego dobrze znam z Japonii. Bo zabijał ludzi, żeby ich zjeść. Właśnie, co tu mamy? Co tu mamy?
Kary czerwone.
Ale sos słodko-kwaśny.
Dlatego wziąłem zapas.
<laughs> Z KF-a wzięty. Dobrze. A nie dodawałeś tego na początku?
Wlewałem, ale teraz musi to jeszcze raz przejść.
Dobra.
Po prostu nie jestem pewien, czy na ile tego wlewałem wtedy.
Proszę.
To idzie ścierwo. Mamy ryż, który musiałem niestety sobie przygotować wcześniej, bo byśmy go tutaj nie ugotowali, bo nie mamy rondelka.
Mamy ryż.
Ale jak, nie wiem, zadonatujecie nas, zostaniecie wspierającymi kanał, to będziemy mieli na rondelku.
To pojedziemy do sklepu i kupimy rondelek jakiś.
Ej, bo w ogóle herbatka miała być. I tak jakby... Maciek, co gotujesz wodę? Już. Dobra.
Okej, widzowie.
To koniec?
No zrobione jest.
Tak? I to jest prawie przypalone?
W sensie nie, ale...
<laughs> Musi się to prawie przypalić. Musi się zacząć już ten proces. Faktycznie.
No zmisklikowałem to akurat, ale już dodałem ryż, to trzeba zrobić to przed dodaniem ryżu. Po dodaniu ryżu już nie. Więc zmisklikowałem to o parę minut, więc no chuja z tego wyszło niestety.
Okej. Dobra.
Ale mam nadzieję, że to jakoś mocno nie ucierpiało na smaku.
Okej. Próbujemy. Próbuj pierwszy. To taka porcja idealna dla dwóch osób.
Nawet dla trzech bym powiedział.
Nawet dla trzech, no.
Widzowie.
Dwie. Masz tu.
Ale wiesz, czym się różni ten widelec od tamtego widelca?
Nie.
I teraz...
Ile widelców jest potrzebne do wkręcenia żarówki? Ale jak menel wyglądasz, taki co na dworcu dostał 5 złotych. No, już lepiej.
O! O kur... A! O! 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 Polej. Wody.
Wody?
Dobra, widzowie. Czas na wielki test oktagonu.
Zweryfikuję.
Tak wygląda to kawałek mięsa. O kurwa.
Weź teraz. No, dużo lepiej widać.
Za mało soli trochę, ale jak na moje za mało soli.
Czy jest dobre?
Jest zajebiste.
Czy jest dobre? To jest kurwa gówno jebane.
Lepsze nie będzie.